Hej wszystkim! Mam nadzieję, że już widać mój ekran. Jeżeli nie, to bardzo przepraszam. No w każdym razie mam nadzieję, że już widać mój ekran. I tak, wiem, że już zadania mam tutaj na dworze Srebrnej Polany, mam już, by dokończyć to coś z Darko, wiecie, co Darko tam przybył w poprzednim odcinku. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to sobie obejrzyjcie, żeby zobaczyć, na czym my tutaj skończyliśmy. I chciałam sobie zrobić te zadania ze Skipem. Skip, no bo to jest jakieś nowe zadanie. Chciałam je bardzo zrobić, ym, bo ona chciałabym, w sensie, ym, jakby to zadanie fabularne chciałabym chyba raczej zrobić już bez nagrań. Chociaż w sumie nie wiem. Aha, i tak, mam wam powiedzieć, że wiem, że komentarze są wyłączone, ale nie mam bladego pojęcia, jak je włączyć. I wczoraj też nie wiem, czy tak było, ale chyba się pomyliłam i powiedziałam, że napiszcie w komentarzach, jak włączyć komentarze, gdy one są wyłączone. Um, no więc, no niestety, <laughs> niestety za mądrą osobą to ja nie jestem, ale cóż. Więc na razie niestety będzie bez komentarzy, no, będę jakby zostawiać filmy i nie będzie można ich komentować jak na razie, bo nie wiem jeszcze, jak to zmienić. Więc obejrzałam poradnik, zrobiłam, że zezwalam na wszystkie komentarze i nie wiem, co jeszcze mam zrobić. Może muszę chwilę poczekać, aż to się zaktualizuje. Zrobiłam to wczoraj, więc może jakieś dwadzieścia cztery godziny. Więc no, na razie to tak zostanie i zróbmy sobie zadania ze Skipem. Hej, jestem Skip. Być może znasz mojego brata Rolfa. Rolfa? Tego od piesków. Nie, nie znam, przepraszam. Właśnie się przeprowadziłem na południowe kopyto. Tutaj jest cudownie, wiesz? Od razu chcę się osiodłać swojego ulubionego konia i ruszać na przejażdżkę. Jednak choć razem z małym cesarem lubimy jeździć do kamieni runicznych, to musimy też mieć gdzie trenować. Skoki, working equation i takie tam. Zauważyłem ten cudowny wyścig. A, cudowny wybieg, przepraszam. E, który pomogłaś naprawić na ranczu ratunkowym. Myślisz, że Huck pozwoliłby mi e, ustawić kilka przeszkód, że, przeszkód, żebym mogła, że mógł, przepraszam, <laughs> że mi się tak język plącze, e, mógł trenować, gdy nie korzysta z wybiegu? E, nie mam zbyt wiele, ale zapłacę tyle, ile tylko będę mógł. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś mm, go o to zapytała. Okej. Czyli jedziemy go o to zapytać.
Skip chce trenować na wybiegu? Hm? Mm. Ranczo ratunkowe to miejsce leczenia i życia. Bardzo chcę, żebyśmy wykorzystywali pełnię potencjału tego obiektu. Umówmy się tak, jeśli Skip będzie po sobie sprzątał, to może korzystać z wybiegu, kiedy tylko chce, o ile nie ma tam zajęć terapeutycznych lub rehability- rehabilitacyjnych. A co do płatności, to nic z tego, nie odmówię. Jednak jeżeli Skip zechce pomóc na ranczu, gdy akurat nie będę tre- będzie trenował. Czy on nie chce pieniędzy, tylko bardziej chce pomocy na tym ranczu. Okay. Zgodził się? No pewnie, że mogę, pomogę na ranczu. Dorastałem ze zwierzętami i zawsze chciałem lepiej poznać pracę weterynarza, to jak spełnienie marzeń. Czas zorganizować tor treningowy. Zacząłem jeździć, gdy miałem sześć lat. Dosta- dorastałem z kucykami i nawet dziś są moimi ulubionymi wierzchowcami. Dobry i silny kuc, taki jak Cezar, który jest Gotlandem, potrafi być idealnym partnerem w praktycznie każdej dyscyplinie jeździeckiej. My uwielbiamy skoki przez przeszkody. Stworzyłem na wybiegu tor z przeszkodami z materiałów dostępnych na ranczu. Przeszkody są dość niskie, idealne dla kuców, niezbyt trudne, ale też i nie za łatwe. Dobre na trening, albo jeśli chcesz się zrelaksować, wypróbujesz ten tor? Okej. Wow, to są przeszkody idealne dla kucyków? No nie wiem. Nie wiem, czy taki dla kucyków to jest idealne, wiecie? Nie jestem do końca przekonana. Spoko, każdy ma swoje zdanie, ale to, te przeszkody są trochę duże. Wielkie bym powiedziała. Dla kucyków to taki mały parkour ym, ten w stajni tej, wiecie, ym, stajni Złotych Liści, o właśnie. Jak ja, jak ja mogłam zapomnieć, jak to się nazywa? Dobra. Ty i Greyhawk byliście świetni. Mam nadzieję, że e, zakręty nie, zby, nie były zbyt ostre. Może spróbujesz jeszcze raz? No jasne, spróbuję jeszcze raz, bo czemu nie? E, gotowa na coś nowego? Stworzyłem ten tor, ponieważ zainspirowała mnie praca wykonawcza na ranczu ratunkowym. Myślę, że można go nazwać torem Working Equita- Equ- Equation, może będę to nazywać. Może być dość trudny, jeśli zechcesz bo go pokonać na pełnej prędkości, więc bardzo mnie ciekawi, jak ty i Greyhawk sobie poradzicie. Powodzenia! Okej, dzięki. A dlaczego on mówi, że to jest idealne dla kucyków? Ja się no wiem, ja się nie znam i tak ten... Ło!
Okej! Nie miałam pojęcia, że to tak działa. What? Ej, dobra, ja przepraszam teraz za mojego faila. Ale nie miałam natomiast bladego pojęcia, że tak to zadziała. No nieważne, nie, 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 nie miałam pojęcia, że tak po prostu działa ten wyścig. To się otworzy też? To też się otworzyło, dobra, czyli nie muszę skakać przy jak są bramki. O Jezu. Pff, o Jezu. Zaraz to ja tego mojego konia chyba zabiję. Jeżeli mam być szczera, jest teraz trudniejszy niż Working Equation. O nie, i znowu konia prawie zabiłam. A dziewczyna ładną ma grzywę. To Andaluza? Czekajcie, aż muszę sprawdzić. To Andaluza tak... Mm. Uuu. Mam zaraz turquoise, <laughs> więc no nie ma opcji. Dobra. Świetnie, trening czyni mistrza, więc mam nadzieję, że jeszcze tu wrócisz, by poprawić swój czas. Working Equi- Equation to fantastyczny sposób na wzmocnienie więzi ze swoim koniem. Okej, czyli to są już wszystkie wyścigi na tym, tym ranczu. Okej. No to spoko. Hmm, teraz się tak zastanawiam. Hmm, czy zrobić to zadanko z Lindą? Robimy? Czy nie robimy? Na odcinku właśnie, nie wiem. Brum, brum, brum. Jeżeli mam być szczera, to naprawdę nie wiem, jak to włączyć. O nie. Włączyć to ja... Dobra, <laughs> nie, nieważne, wiecie, nieważne. Ja nic nie mówiłam. Zróbmy to zadanie z Lisą, czemu nie? Raz się żyje. Cześć, ale dobrze, że tu jesteś, Linda. E, może się to pojawić w każdej chwili. Nie sądzę, żeby udało się jej umówić na spotkanie z Flipem i druidami, ale chce z nami pogadać. A jak chcesz, już powinna tu być. To naprawdę przerażające, co mówiłaś o Darko po tej ostatniej wizycie w siedzibie Dark Corps. Powin... Wiadomość o nadejściu czwartego generała to zła wiadomość. Działania podejmowane przez Dark Corps i pana Sansa są godne największego potępienia. Nie wygląda to dobrze. E, najbardziej martwimy się jednak biednym Justinem. E, skoro nie ma już żadnej wartości dla Darko, jest w, te wielki, jest w wielkich tarapatach. Chyba nie zostało nam zbyt wiele czasu. Powinniśmy... Zaraz, czy to nie Linda?
To... Co to było za bug? O nie, ale ja miałam buga. Widzieliście to? <laughs> Co to było? Hej, Linda, czekamy na ciebie, Alex. Um, tu jeszcze nie ma, ale najwyższy czas zacząć spotkanie. Co się stało? E, cześć, świetnie, że obie tu jesteście. Musimy pogadać. Jak poszło spotkanie z Frippem? Co się wydarzyło? Nie można teraz zorganizować sport- spotkania z Frippem i resztą. Fripp chodzi swoimi ścieżkami, jest całkowicie pochłonięty magicznymi sprawami wszechświata, czy jakoś tak, ale musimy się pośpieszyć, żeby uratować Annę i Justina. Musimy działać teraz! Annę, prawdopodobnie uwięziona w Pandorii, czeka już dość długo, ale możemy ją uratować. Musimy współpracować z Frippem. Oczywiście nie dostaniemy się do Pandorii sami, ani bez pomocy druidów, ale moglibyśmy wybawić Justina od jego, hmm, niewesołego losu, chociaż może nie jest naszym najbliższym przyjacielem. A mam nadzieję, że nie jest za późno. Zostało jeszcze trochę czasu, Liso. Nie mam, nie ma sensu się obwiniać. Poza tym musimy teraz wziąć sprawę we własne ręce i ruszyć na pomoc Justinowi, czy tego chce, czy nie. Jeśli dla niego, to przynajmniej dla biednego Thomasa Morlanda. Właśnie, uratujmy go. Nie ma chwili do stracenia. Anna czekała tak długo, że, żaden, że jeden czy dwa dni więcej nie zrobią różnicy. Będzie następna w kolejce. Okej. E, zgoda, ruszajmy jak najprędzej, gdy pojawi się Alex. Jako że, e, że jeszcze czekamy na Alex, muszę powiedzieć wam o czymś dziwnym. Co to jest? Jak wiesz, dzięki kręgowi księżyca miewam wizję. Zwykle trudno mi coś z nich zrozumieć, ale tym razem była bardzo wyraźna i poczułam, że to coś ważnego. Nie chcę martwić, ale wyda- nie chcę cię martwić, ale wydaje mi się, że czeka nas przygoda, co do której miałam złe przeczucia. Ukazała mi się w wizji. Nie wiem, co o niej myśleć. Może ty mi wyjaśnisz, Ala. Wizja? Może powiedz, y, może powiedzieć coś więcej? Byłaś w niej ty, Ala, i twój koń, twój pierwszy koń w Jorviku, Echo Dancer. Nie do końca rozumiem przesłanie tej wizji. Była naprawdę dziwna. Próbowałam coś z niej wywnioskować, ale była głównie niepokojąca. Co ci się ukazało w tej wizji, Lindo? Jezus Maria! Nie wiem, jak to wyjaśnić. Ala i ty, Ala, ty i Echo Dancer było tak jakby, jakbyś nie miała konia ze sobą na tej wyprawie, jakbyś w przedziwny sposób miała doświadczyć końca świata. A mówiąc konkretniej, Ala, byłaś spadła z krawędzi... Jakbyś spadła z krawędzi świata. Koniec świata zaczyna mówić jak Fripp, Lindo. Zaczynasz mówić jak Fripp, Lindo. Wiesz o tym?
Uwierz mi, Liso, koniec świata albo tak bardziej jakby spadanie z krawędzi świata. Wizja była mglista, mroczna i przerażająca. Wszystko było... Oj, w każdym razie miejsce to przytłumiało platformę wiertniczą Darkcore. Hmm. To nadal wiele nie wyjaśnia. W każdym razie najlepiej będzie, ale jeśli twój koń Echo Dancer też weźmie udział w naszej misji ratunkowej. Może, być może dzięki temu unikniesz śmierci. Hmm? Wizja czy nie wizja, niestety przepowiednie Lindy już się spełniały. Nie wiem, czy warto ryzykować i kusić los. Co to? Na ekranie mam takie dziwne coś. I to wy też to widzicie, ale miałam takie dziwne coś. A więc zgadzamy się co do tego. Ale gdzie jest Alex? Dobra, i ja myślę, że na razie sobie na tym zakończymy i ja zrobię te zadania poza odcinkiem. Więc na razie no na tym sobie zakończymy po prostu ten odcinek i no ustawię się tutaj. Może, może, może miniaturka jakaś. Coś w tym stylu, wiecie, czemu nie? Mm. Chociaż w sumie tego Justina to bym wolała uratować na odcinku. Nie no, nie wiem. Ratujemy Justina na odcinku chyba, wiecie? Dobra, ratujemy Justina na odcinku. Niech się dzieje co chce, teraz zajmiemy się ratowaniem Justina, a ja po, a potem Annę. Niezależnie od tego, czy Frippy druidzi mają czas na zaplanowanie tego z nami. Ale Alex powinna tutaj już być. Co to za odgłos? Możemy czekać na nią i planować. Ala, czy mogłabyś poprosić swojego przyjaciela sternika z wioski rybackiej na zachodnim przylądku, żeby zabrał naszą czwórkę do siedziby Darkcore? Spotkamy się tu później. Alex już do tego czasu będzie z nami. Okej. To jadę. Aha, czyli ja chyba muszę zmienić konia na startowca. Mi się wydaje, że muszę zmienić konia na startowca. Więc chyba zmienię konia na startowca zaraz. No, że zmienię konia na startowca. Ojku. Dobra, jedziemy. O mój Boże, ale ja mam stresa. Cześć, Ala, chcecie, żebym was zabrał swoją łódką? Hmm, problem w tym, że ledwie wystarczy w niej miejsca dla jednego konia, a poza tym wody tutaj są bardzo kapryśnie. Kapryśne o tej porze roku. Zawsze z chęcią wam pomagam, ale cztery osoby z koniem to za, zwyczajnie za dużo dla mnie i mojej łódki. Przepraszam, Ala.
Kapitan Bruce? Tak, on z pewnością wam pomoże. Nie wiem jednak, gdzie teraz przebywa. Nawet on nie wybrałby się w taką przygodę na morze. Może właśnie... A może właśnie tylko on. Musicie popytać okolicznych marynarzy i rybaków na przystani albo tutaj w mieście. E, być może wiedzą, je, gdzie jest kapitan. Okej. Najpierw zapytam na pomostku. Cześć, ludzie, wiecie gdzie on? Kapitan Bruce? Nie, nie znam go. Jak go nie znasz? Nie widziałem go od pewnego czasu. I może go porwało Darkcore? <gasps> O Jezus, to było straszne. Ale były wtedy jaja. Jakby go porwało Darkcore. A stary dziwak pewnie jest na morzu pomimo przewidywalnej pogody. O Jezu, no. Mhm. Mocuję jakieś liny. Tak mi mówią. Jaki mam w ogóle speed konia? dwadzieścia cztery, okej. Jak tylko chciałam sprawdzić, czemu nie? O Jezu! Prawie mi koń wpadł. Na światło Aiden niech bogowie przygody mają go w opiece. Uuu. Jakiś wierny kapitanowi się trafił. Kapitan Bruce? Tak, myślę, że wiem, gdzie jest. O, gdzie? Kapitan Bruce wypłynął parę dni temu, żeby dostarczyć konie postawione na wyspie koni. Miały dotrzeć do kilku stani w okolicy Jorviku, ale z powodu złej pogody teraz transport się opóźnił. Wiesz, kto, kogoś, kto zabrałby ciebie i twoich przyjaciół na platformę wiertniczą Darkcore? Nie sądzę, żeby ktoś się na to zgodził. Pogoda na morzu jest zbyt kapryśna o tej porze roku. Mało która jednostka poradziłaby sobie na tych falach. Mm, tylko mocna y, barka lub tankowiec. Chyba jedyny kapitan Bruce odważyłby się na taką wyprawę, ale zapytaj innych marynarzy. Mm, być może wiedzą, gdzie jest... Y, gdzieś, y, może wie... Być może znajdzie się drugi taki szaleniec, chociaż wątpię. Popytaj ludzi w okolicy. Znowu. Mm, dobra. Okej. Dobra, czyli on uważa, że ja żartuję. Okej. Rozumiem. Mm. O, dlaczego nie zaryzykuję swojego życia? A dla Aiden? Ej, właśnie, tam był taki typ, co chyba wierzył w Aiden, w sensie... Tam był taki koleś. No chyba wierzył w Aiden.
Dobra, i na tym chyba zakończę ten odcinek. Oczywiście będziemy um, kontynuować go. I Justina uratuje z wami, ale może zrobię jakieś zadanka poza tym już, poza odcinkiem. E, może gdybym miał dużą barkę czy coś podobnego, ale nie mam. Nie mój mały szczurku lądowy, nawet ja nie wypłynę na morze o tej porze roku. Barki z Darkor są chyba jedynymi łodziami, które kursują w tej trasie przez cały rok. Ale nie liczę na to, że was podrzucą. <laughs> Haha. Aha, nie lepiej... Lepiej... Nie, lepiej trzymajcie się z daleka od wody. Ty i twoi mili przyjaciele przynajmniej do czasu, aż zamieni, zmieni się pogoda. Wybacz. Idź i powiedz swoim przyjaciołom, że ta misja jest niewykonalna o tej porze roku. Nikt teraz nie wyjdzie na morze. Mm. Dobra, czyli powiadomimy Lisę i na tym się po prostu skończy ten odcinek. Skończymy po prostu. Jakieś inne zadanie porobię poza odcinkiem. Mm. Ja już miałam się z wami żegnać chyba jakieś dziesięć minut temu, ale trochę się przedłużyło. Więc no. Bo Justina chcę uratować z wami, bo to jest naprawdę historyczny moment, że tak powiem. Więc no to chcę zrobić jednak z wami. Co? Nikt nie zabierze nas do Darkor? Niepewna pogoda na morzu o tej porze? Gorzej być nie mogło. Musimy tam się dostać teraz, a niech to. Więc na tym kończę.